Hej, witajcie, o, sorry. Hej, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj otworzymy sobie Bravo Sport. Czekajcie, ustawię lepiej. Dobra. Aha, jeszcze sorry za tło, że ma Brazylia, ale Ibra to mój ulubiony piłkarz, więc tak musi być. Wytniemy sobie tak ładnie. Co my tutaj mamy? Jedną saszetkę Brazylii. Dobra, to w sumie wyciągniemy. I pierwszą na moim kanale limitkę Mario Balotelliego. Możemy sobie na bok. I tą jedną saszetkę z Neymarem. Przypomnijcie mi w komach, bo zbieram te wszystkie saszetki na pamiątkę, ale z piłkarzami różnymi. Mam trzech: Falcao, Neymara i kto tam jeszcze był? Nie wiem, czekajcie, zerknę tylko. Falcao, Neymar i chyba i Drogba. No, chyba jest jeszcze Iniesta. Ale jeszcze mi się nie udało go zdobyć. Dobra, to może na... Twardego. Może najpierw sobie przeglądniemy tak szybko Bravo Sport. Mamy zbyt... Wow. O to chodziło. No super. Aha, przypomniało mi się dzięki temu, że na koniec będzie jeszcze info. O, to 15. To jest pierwszy. Torres? Dziwne. Dobra, tak szybko sobie zerkniemy. Libra mi się przewrócił. Mało miejsca mam tutaj. A trudno. O, patałachy. Dobra. Tam już chyba nic nie będzie takiego fajnego. Odłożę sobie to gdzieś na bok. Przejdźmy do otwierania saszetki. Ustawię dobrze? Może chyba tak. Tak sobie otworzę, bo już dawno w taki sposób. Dobra.
Błagam, każdy trafia topki, Polaczek, zbieraczek, szalony kolekcjoner, wszyscy. Ja się znalazł. David Luiz, Arbeloa, Tider, Chińczyk, ekspert będzie, już wiem. Conan niestety. I pff. Valadares, no i niestety, nasza powtóra. No to było takie nieudane trochę. Strasznie mi się nie podoba. Ale może się z kimś wymienię. Pisać, wymienię się chętnie. Dobra. I mi to bardzo świetnego. I teraz jeszcze info. Jest takie. Jutro otworzymy sobie, nie jutro, ale w ogóle nie wiem, czy będę to nagrywał, ale prawdopodobnie starter pack, ale nie jest to pewne. Jutro nie będę miał. Chociaż, no nie wiem, sami zobaczycie. Do usłyszenia. Hej.